Chodź, powiem Ci coś, czego nikt Ci nie mówi. Usiądź tu na chwilę. Możesz podejść bliżej, jak przy dobrej kawie, kiedy nie musisz grać już żadnej roli, kiedy możesz w końcu ściągnąć z siebie tą maskę. To, co teraz czujesz, ta dziwna pustka, brak energii, brak emocji, to nie jest znak, że jest z tobą coś nie tak. To znak, że za długo byłaś wszystkim dla wszystkich. Za długo byłaś tą silną, tą ogarniającą, tą, która zawsze powinna. Tą, która trzyma świat w ryzach, kiedy jej własny świat legł w gruzach. I wiesz, co się dzieje wtedy, gdy niesiesz za długo rzeczy, które nie są twoje? Powoli gaśniesz. A gaśniesz dlatego, że oddalasz się od siebie. To, co nazywasz brakiem emocji, to nie jest chłód. To jest zmęczone ciało, które mówi: hej, ja już nie mam siły reagować, proszę zauważ mnie. Ta pustka, którą czujesz, którą nazywasz pustką, to przeciążenie. To lata wchodzenia w tryb funkcjonowania, kiedy tak naprawdę twoje serce, twoje ciało, twoja dusza chciała odpocząć od tego życia, które jej zaserwowałaś. Chcę, żebyś usłyszała dzisiaj to ode mnie bardzo mocno i bardzo wyraźnie. Z tobą jest wszystko w porządku. Ty tylko zgubiłaś siebie po drodze w tym całym życiu. I to nie jest koniec, to jest raczej coś pomiędzy. Starą tobą, która już nie działa, a nową, która dopiero zaczyna otwierać oczy, bo ten moment w twoim życiu, który właśnie dzieje się teraz, to jest moment twojego przebudzenia. To, co czujesz, jest dla ciebie zaproszeniem. Zaproszeniem do tego, aby zejść z powrotem do siebie. Powoli, krok po kroku. Bez presji, bez poprawiania siebie, bez masek, bez iluzji, bez ról, bez udawania, że wszystko jest okej. Bo emocje nie wracają wtedy, kiedy zaczynasz się starać. One wracają, kiedy ty wracasz do siebie. To jest pierwszy krok. Nie siła, nie plan, nie produktywność, tylko zauważenie i obecność. Tu zaczyna się Twój powrót. Tu zaczyna się Twoje światło. Jeśli tylko sobie na to pozwolisz.